My children. From the very beginning was the children. Power. Springwood Slasher. That's what they called me.
Wszystko w porządku, W W P, czytaj w skrócie. Wspólny projekt, to się robi tak na hucie. Wpadł do głowy pomysł, Patek już maluje ściany. Cieszy mnie to, gdy pomyśli idą nasze plany. Zaraz padną jakieś many, na rodziny się podzieli. Trzeba się tu sprężać, by na święta bony mieli. Wierzę, że jesteśmy głosem nadziei. Gdybym teraz olał temat, co by ludzie powiedzieli, by oniemieli. A tak naprawdę mam to z tyłu. Robię to dla siebie i dla was, bo jest nas tylu. Mamy swe powody, nic nie wzięło się tu znikąd. Nieraz miałem ciężko, więc rozumiem, kiedy licho. I zamilcz lepiej cicho, jeśli kładziesz na to jaja. Udowadniam egoiście, nic nie warta jego zgraja. Bo to jest w jedności siła przecież. Dziś ja pomagam tobie, a jak później to już wiecie. Zaraz lecę powymieniać siano to na bony. Chciałbym jak Montana Tony, wiesz, mieć tego miliony. Właśnie o to chodzi, pomagamy ludziom szczerze. Nie ma tutaj ściemy, elegancja coraz szerzej. Piszę wiersze, dając serce, nagrywamy rapy. Dorzucę grafy i fundację, zawsze stanę za tym. Byś nie padł w tarapaty, to na koniec tobie życzę. Trzymaj się tam z fartem, a ja wracam na ulicę. Wszystko w porządku, cała Polska łapie przekaz. Robimy grafy, rapy i zbieramy dzisiaj hajs.
Hajs,
Bliźniak M E C, W W P, żaden lans.
las,
Rap, graffiti i fundacja to wyróżnia nas.
aha.
Wszystko w porządku, cała Polska łapie przekaz. Robimy grafy, rapy i zbieramy dzisiaj hajs.
Hajs,
Bliźniak M E C, W W P, żaden lans.
las,
Rap, graffiti i fundacja to wyróżnia nas.
Nieraz była ciężka lipa, co dobrze znam z autopsji. Nie obeszło się bez żalu na te wszystkich złych emocji. Brakowało dobrych porcji, by się najeść i być sytym. Szukało w sklepach się promocji, kiedy słabe były kwity. Pocieszony to podbity, ciężko trzeźwy znosi smutek. Tak już w życiu człowiek ma, gdy obierze zły kierunek. Nie zawsze to jest własnej winy i nie każdy to rozumie. Na szczęście na dno nie upadam, jakoś radzić sobie umiem. W W P nowym albumem, nasze zdjęcia to nagrania. Wyobrażasz sobie je podczas naszego nawijania. Koszulki już powstały, grafy nie tylko są na murze. Okażemy ludziom wsparcie, dobroć mamy w swej naturze. Nie pomogłeś, pomóż też, stań się tu szlachetny, bo bogate wnętrze ten ma, co pomaga ludziom biednym. Swoim racjom zawsze wierny, czasem te nieprawidłowe. Co w czynach złego zrobię, to naprawiam później słowem. Ilu z nas się będzie śmiało, że tworzymy tą fundację. Zawistnych śmiech ucichnie, gdy zyskamy te owacje. Działamy jak sam widzisz, taka opcja jest możliwa. Chcemy od życia czegoś więcej niż ze sklepu tylko piwa. Ambicja, chęci dadzą to, co będzie pożyteczne. Słowa zamienimy w hajs, a hajs bony świąteczne.
Usłysz serca głos tak samo, jak rozsądku. Zapoznaj się z tym hasłem.
Jakim?
Wszystko w porządku.
Wszystko w porządku, cała Polska łapie przekaz. Robimy grafy, rapy i zbieramy dzisiaj hajs.
Hajs.
Bliźniak M E C, W W P, żaden lans.
Lans.
Rap, graffiti i fundacja to wyróżnia nas.
Aha.
Wszystko w porządku, cała Polska łapie przekaz. Robimy grafy, rapy i zbieramy dzisiaj hajs.
Hajs.
Bliźniak M E C, W W P, żaden lans.
Lans.
Rap, graffiti i fundacja to wyróżnia nas.
Ta.
From the very beginning, it was the children who gave me my power.